Jak szybko poprawić swoją widoczność na LinkedInie i na Facebooku, korzystając tylko z A I? W sensie, czy jesteśmy w stanie zbudować naszą pozycję jako eksperta w danej branży, czy jesteśmy w stanie zbudować jakiś swój brand właśnie na tych portalach z wykorzystaniem tylko postów wygenerowanych przez A I i jak szybko można to zrobić? Ja na przykład jestem leniwą bułą i staram się znaleźć sposoby, w jaki sposób mogę zrobić coś, co przyniesie mi jak najlepsze rezultaty, a niekoniecznie sprawi, że się napracuję. Dlatego w tym eksperymencie przez dwadzieścia kilka dni codziennie publikowałem na LinkedInie i na Facebooku, bo, ponieważ chciałem się przekonać, czy prawdą jest to, co mówią, że aby przebić się na tych platformach, najważniejsza jest regularna publikacja treści. No, no więc zrobiłem to przez te dwadzieścia parę dni i testowałem różne formy publikacji właśnie po to, żeby zobaczyć, co działa najlepiej, co działa najlepiej na jakich platformach i postanowiłem, że teraz krok po kroku pokażę Wam, jakie były moje założenia, jakie podjąłem decyzje i przede wszystkim jakie osiągnąłem wyniki. Dlatego, jeżeli chcecie się dowiedzieć, jakie osiągnąłem wyniki, czy zostałem królem LinkedIna, jakie formy treści sprawdzają się najlepiej i na jakich platformach, to koniecznie obejrzyjcie ten filmik do końca, ponieważ tutaj pokazuję Wam krok po kroku, czego się nauczyłem i rzeczywiście co będę, już wiem w tym momencie, że w przyszłości będę wykorzystywał do moich dalszych działań na tych platformach. Także nie przedłużając, lecimy z filmem. Postanowiłem przetestować cztery formaty, żeby zobaczyć, który z nich radzi sobie najlepiej. I pierwszym z nich był, były takie wpisy ogólne, takie bardziej ciekawostkowe, jakieś typu przemyślenia, nie? I na przykład tutaj widzicie artykuł, który, jak się potem okazało, wygenerował najlepsze, najlepsze wyniki. I tak jak widzicie, taka struktura jest. Też poprosiłem czata, za chwilę o tym porozmawiamy. Poprosiłem czata, żeby on przygotował to w takiej formie bardziej storytellingowej, w której jest dosyć taki nieformalny język i tak dalej, w sposób, który ma zachęcić użytkownika do przeczytania, nie? Czyli na początku jakiś tam haczyk, potem rozwinięcie tematu, no i na, na końcu też na przykład call to action, tak? Więc tutaj na przykład jest, mm, zrobiłem ponad sto audytów S E O, te pięć rzeczy powtarza się niemal zawsze, no i tutaj jakieś takie wprowadzenie i y, tutaj ta główna część tego, o czym chcemy opowiadać, czyli te pięć rzeczy, które najczęściej pojawiały się po prostu w wynikach y, mojego, y, moich audytów. I na końcu jakieś call to action, bla, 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 jakieś y, te hasztagi i tak dalej, nie? I tak jak widzicie, trzydzieści jeden lajków to zgarnęło, więc być może dla niektórych to jest mało, ale dla mnie to jest dużo, bo za chwilę sobie zobaczycie. Następnym, następną formą, którą wybrałem, były, były te karuzele. I karuzele robiłem oczywiście przy pomocy Canvy, za chwilę Wam pokażę, jak to, jak to robiłem. Tak, tutaj mamy podobny, podobny zestaw, tak, czyli wpis, czy jakiś haczyk, coś może być może kontrowersyjnego, krótki opis, no i potem wiadomo zachęcenie do obejrzenia tej karuzeli, którą, tak jak mówię, robiłem przy pomocy Canvy. Trzecim tematem były takie bardziej ciekawostki, newsy, porady, tego typu rzeczy, czyli na przykład tutaj Google testuje nową funkcję, MapPack zintegrowany z A I Overviews, no i tutaj właśnie na przykład znajdowałem jakiś temat, który mnie interesuje, szedłem do, do czata, prosiłem go, ej, weź przeanalizuj mi ten temat, wyszukaj jeszcze jakieś dodatkowe źródła, no i czat wtedy mm, pogłębiał ten temat i przygotował też wpis na LinkedIna. Plus oczywiście link do, do oryginalnego wpisu i ostatnim, e, ostatnią formą, którą, którą testowałem, były wpisy, znaczy były wpisy, ostatnią formą, którą testowałem, były filmy. No i tutaj oczywiście tak, na początku jakieś tam, jakieś tam zagajenie, rozwinięcie tematu i następnie mój film.
I jeżeli sobie spojrzymy na wyniki generalnie za ostatnie dwadzieścia, to okaże się, że zobaczcie, tutaj na początku, <clears throat> na początku te pierwsze publikacje zaczęły naprawdę dobrze pracować i w tym momencie tutaj dwudziestego pierwszego kwietnia, to jest, w ogóle to jest i tutaj dwudziestego pierwszego kwietnia i to jest warte podkreślenia, że to jest poniedziałek wielkanocny, więc dużo osób miało wtedy wolne i myślałem, że będzie mało osób korzystało z LinkedIna, a jednak okazało się, że jest inaczej, bo właśnie dwudziestego pierwszego kwietnia wpadł ten mój artykuł z, ze stu audytami S E O, który wygenerował trzydzieści jeden reakcji, sześć komentarzy, jedno udostępnienie nawet i generalnie wy, wy, wygenerował pięć i pół tysiąca wyświetleń, pi razy drzwi, nie? Więc wtedy pomyślałem, ale zajebiście, mamy to, mamy to, nie? No i tak jak możecie zobaczyć, tutaj kolejny, kolejny dzień też wygenerował mi bardzo dużo wyświetleń, ale od tego momentu, od dwudziestego drugiego kwietnia, jak widzicie, jest po prostu stały spadek. Stały spadek, jeżeli chodzi o widoczność, jeżeli chodzi o kliknięcia, jeżeli chodzi o, o reakcje i tak dalej, tak? Więc jeżeli byśmy sobie spojrzeli, to trzy publikacje, które wygenerowały najwięcej e, jakichś reakcji, no to właśnie były te publikacje takie bardziej przemyśleniowe i tak, czyli zrobiłem sto audytów S E O, zapytałem czata G P T, jak wypozycjonować stronę i zatrzymali S E O na sześć miesięcy, efekt katastrofa, bla, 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 nie? Czyli tutaj już możecie zobaczyć, że są to właśnie takie tematy dosyć być może kontrowersyjne, potencjalnie interesujące użytkowników, nie? Przynajmniej tak z mojego punktu widzenia, widzenia by to wyglądało. Za chwilę też Wam przedstawię taką bardziej dogłębną analizę tego wszystkiego. No ale generalnie to, co jest warte podkreślenia, to jest to, że w ciągu tych ostatnich dwudziestu ośmiu dni wygenerowałem prawie dwanaście tysięcy wyświetleń, co było wzrostem w porównaniu do wcześniejszych dwudziestu ośmiu dni o ponad trzy tysiące procent i udało mi się dotrzeć do prawie czterech tysięcy nowych członków, co jest wzrostem o prawie dwa tysiące procent w porównaniu do wcześniejszych dwudziestu ośmiu dni, więc niezależnie od tego, jaki był ostatecznie trend, to widać, że te treści, które, tak jak mówię, były w całości generowane przez czata i szczerze powiedziawszy, ja tam nie za bardzo nawet nie wnikałem, dają radę dotrzeć do nowych użytkowników. Oczywiście pytaniem jest, jak to robić, żeby robić to skutecznie na dłuższą metę, no bo tak jak widzicie tutaj po tym, po tym pierwotnym piku mamy stabilny zjazd i niezależnie niestety od tego, jaką formę tych, tych publikacji dawałem, ten trend spadkowy był potem bardzo wyraźny. Nie? Jeżeli byśmy sobie rozwinęli pełną analitykę za te ostatnie dwadzieścia osiem dni, to się okaże właśnie, że paradoksalnie właśnie te wpisy z początku moich, moich działań generowały najwięcej wyświetleń, tak jak widzicie przed chwilą. I to były po prostu czyste wpisy, tam nie było żadnych obrazów, tam nie było żadnych odnośników do niczego, tam po prostu były moje przemyślenia niejako, nie? Tylko że wiadomo, napisane <laughs> przez czata. Ale one generowały najwięcej wyświetleń. I potem, tak jak mówię, niezależnie od tego, czego byśmy się chwytali, to te liczby i tak były słabe, tak? Tutaj jeden z tych, tutaj jedna z tych karuzeli poradziła sobie, jest na czwartym miejscu, poradziła sobie najlepiej, ale to i tak, zobaczcie, no to jest raptem dwieście trzy wyświetlenia w porównaniu z pięcioma i pół, dwa, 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 dwa dwieście, w porównaniu z pięć trzysta, dwa dwieście, tysiąc osiemset, to karuzela najlepsza wygenerowała tylko dwieście trzy wyświetlenia. No i potem dalej są jakieś kolejne, są jakieś kolejne moje przemyślenia, Kolejne przemyślenia, kolejne przemyślenia. Generalnie te przemyślenia, które publikowałem na początku, poradziły sobie najlepiej. Co prawda, wiecie, sto dziewięćdziesiąt osiem wyświetleń, sto osiemdziesiąt dwa wyświetlenia, cztery reakcje, dwie reakcje, jedna reakcja. Nie są to jakieś zajebiste wyniki, no ale jeżeli byśmy sobie spojrzeli dalej właśnie na karuzelę, to wszystkie karuzele praktycznie poradziły sobie gorzej. Jeżeli byśmy sobie spojrzeli właśnie na te poradniki, które linkują też do innych artykułów, które potencjalnie mają rozszerzyć jeszcze wiedzę użytkowników, więc wychodziłem z założenia, że są po prostu przydatne, one też bardzo słabo sobie, słabo sobie poradziły. A filmy to już w ogóle sobie słabo poradziły, ponieważ filmy, tutaj ten film wygenerował siedemdziesiąt siedem wyświetleń, a ten film wygenerował tylko czterdzieści pięć wyświetlenia, nie? Czyli tak jak widzicie, yy, jeżeli chodzi o filmy na LinkedInie, to bardzo słabo one sobie poradziły, jeżeli chodzi o karuzele, też całkiem słabo sobie poradziły, no i właśnie te wszystkie, te wszystkie tematy, na, na przykład takie jak Google rozszerza funkcję karuzeli produktowych i co to oznacza dla e-commerce'u i tak dalej, też myślałem, że to może być interesujące, ale bardzo słabo, słabo sobie poradziło. W jaki sposób czat, którego poprosiłem o analizę tych wyników, yy, tłumaczy i co my możemy z tego wyciągnąć. A teraz jeszcze pokażę Wam moje wyniki na Facebooku, ponieważ jednocześnie publikowałem na Facebooku i jednocześnie publikowałem na LinkedInie właśnie, żeby zobaczyć, czy dam radę tymi samymi treściami rozkręcić te same, te dwie różne platformy. No i tak jak możecie zobaczyć, moje wyniki na Facebooku są stabilne, bo są chujowe. Bo wszystkie te same posty, <laughs> które powiedzmy na LinkedInie, jak miały słabszy dzień, generowały powiedzmy po siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, sto wyświetleń, tutaj <laughs> na Facebooku generowały sześć wyświetleń, sześć wyświetleń, osiem wyświetleń, siedem wyświetleń, cztery wyświetlenia, tak? Więc to wszystko, co ja publikowałem jako, to wszystko, co publikowałem na LinkedInie i tam niektóre z nich radziły sobie zajebiście, na przykład ten post o zrobieniu audytów, tutaj yy, pamiętacie, na LinkedInie ten post wygenerował ponad prawie pół, pięć i pół tysiąca wyświetleń, tutaj <laughs> wygenerował sześć wyświetleń i cztery zasięgi. I paradoksalnie najlepiej poradziły sobie filmy, ponieważ filmy, które, fil, filmy, które e, publikowałem, e, generowały o wiele lepsze zasięgi, tak? Bo wystarczyło, że tylko przerzuciłem się z treści pisanej na filmy, no i zobaczcie, że od razu przeskoczyliśmy, jeżeli chodzi o liczbę wyświetleń i zasięgów. Tak? Tutaj te trzy filmy, które opublikowałem niedawno, poradziły sobie zdecydowanie lepiej, bo nawet ten najgorszy z filmów wygenerował siedemdziesiąt wyświetleń, siedemdziesiąt pięć zasięgu, no a na-, najlepszy z nich wygenerował dwieście pięćdziesiąt dwa wyświetlenia i dwieście sześćdziesiąt jeden zasięgów. I ten film jest o tyle ciekawy, że tak jak możecie zobaczyć, tutaj wszędzie starałem się zrobić jakiś obszerny opis i tak dalej, a tutaj napisałem po prostu fajny film o S E O sklepu. I ten film poradził sobie najlepiej. I jedyne, jedyne rozwiązanie, jakie mi przychodzi do głowy, dlaczego ten film poradził sobie lepiej, znaczy on nie wygenerował żadnych interakcji, tak jak widzicie, ale wygenerował o, o wiele więcej wyświetleń. Mogę przypisać tylko temu, że tutaj zrobiłem mały eksperyment i postanowiłem, że zrobię nieco w thumbnaila troszeczkę zmienię. No i ten thumbnail wygląda w ten sposób. Czyli stary, sprawdzony sposób na panią w bikini zadziałał, co myślę, że nie najlepiej świadczy o nas jako społeczeństwie, ale jest to na pewno coś, jakiś ciekawy wniosek. Nie wiem, czy jest daleko idący, bo pewnie przydałoby się tutaj zrobić jeszcze dodatkowe jakieś testy tego, ale No cóż, jest to zastanawiające. I tak jak mówiłem, starałem się robić tutaj w naj-, jak największym stopniu to z wykorzystaniem czata, więc na przykład te wpisy wszystkie treściowe, wiadomo, były bardzo łatwe. Po prostu prosiłem go o przygotowanie tego w formule takiej, która będzie inspirująca dla użytkowników. Jeżeli chodzi o te wszystkie ciekawostki, to również, tak jak mówię, znajdowałem jakiś temat, który mnie wydawało mi się, że jest interesujący. Wrzucałem go do czata, prosiłem go o rozbudowanie tego, znalezienie dodatkowych źródeł i potem przygotowanie tego w formie posta na LinkedInie. Tylko być może to by się lepiej sprawdziło, gdybym <laughs> właśnie nie dawał tych linków w treści, jak się okazuje. No i też przy pomocy czata stworzyłem te karuzele na LinkedIna, więc jeżeli wy również chcielibyście robić takie karuzele, no to wystarczy, że skorzystacie sobie z Canvy. Canva ma coś takiego, oczywiście w planie premium, z którego ja korzystam, jak tworzenie zbiorowe. I Canva ma coś takiego, co się nazywa tworzeniem zbiorowym i tutaj właśnie można wrzucić już gotowe treści przygotowane na przykład właśnie przez czata i po prostu podstawić tylko elementy i one po prostu mogą wam wypluć kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt takich karuzel, tak? Czyli w praktyce to wyglądało w ten sposób, że prosiłem czata, żeby on mi przygotował treści w takiej, w takiej formie, tak? Czyli mamy tytuł, intro, slajd pierwszy, drugi, trzeci i tak dalej, podsumowanie. Ja potem z, takim, z taką C S V-ką szedłem sobie tutaj do Canvy, dodawałem prześlij dane, przesyłałem te dane, tak? Czyli wybierałem sobie z, z tego, z dysku C S V, którą chcę zaimplementować. Eee, powiedzmy, że tam. Kiedy już wrzuciłem te treści, to po prostu wystarczyło, że miałem gotowy szablon na mojej karuzeli i tylko podmieniałem te elementy na, na karuzeli, które mają być zaciągane, nie? Czy na przykład tutaj jak mam tytuł, to po prostu widzicie, ja łączyłem to przy pomocy, nie wiem, czy teraz to będzie, chyba, chyba nie. Generalnie jeżeli bym zrobił właśnie taki projekt i wgrałbym jakieś dane, to tutaj bym dostał informację, że mogę połączyć te dane, tak? I wtedy Canva będzie wiedziała, że tutaj w tytule powinienem użyć, ona powinna użyć tytułu, tutaj w, w tym intro powinno użyć intro, potem kolejny slajd to jest slajd pierwszy rozwinięcie, slajd pierwszy nagłówek i tak dalej, tak? Więc w ten sposób byłem w stanie zrobić karuzelę na cały tydzień, dziesięć minut być może, nie? Czyli, yy, czyli oczywiście jest to też bardzo szybka, bardzo szybka możliwość, no i jeżeli wy, to też jest coś, co na pewno warto by było sobie wykorzystać, także jeżeli wy również chcielibyście coś takiego zacząć robić, to nie wiem, mogę nagrać taki film, jak to robić yy, dokładnie, bo nie chcę, żeby ten film też był za długi. No i te, jako że też nie chciałem tego publikować własnoręcznie wszędzie, to korzystałem z Buffera. Nie wiem, czy Buffer jest najlepszy, ja po prostu jakoś po prostu go kojarzyłem, dlatego z niego skorzystałem. No i tutaj widzicie, po prostu wybrałem sobie kanały, które chciałem, czyli LinkedIn, Facebook. Okazało, okazało się, że nie mogę publikować na, na YouTubie wpisów, tylko mogę tutaj shortsy publikować, więc e, póki co to olałem. No ale tutaj wystarczyło, że po prostu czat mi tworzył jakąś tam, jakąś tam treść, ja po prostu w bardzo łatwy sposób mogłem to wrzucić do Buffera, Buffer to publikował za mnie, więc na przykład mogłem sobie zaplanować treści na dwa tygodnie do przodu, więc wystarczyło, że siadałem jeden dzień, poświęcałem na to, nie wiem, godzinę, półtorej godziny i miałem y, gotowe treści na, na następne dwa tygodnie, powiedzmy, nie? Czyli takie półtorej godziny roboty na budowanie swojego brandu, jako taki eksperyment, żeby zobaczyć, czy on rzeczywiście, y, czy on rzeczywiście daje radę. Wszystko fajnie, tylko jakie są z tego wnioski? No to poprosiłem czata, wybrałem właśnie funkcję O trzy, żeby było najbardziej reasoningowe.
Jezu, jak ja brzmię jak typowy korposzczur, najbardziej reasoningowy czat. E, no więc poprosiłem go, żeby on to przeanalizował i dał mi jakieś wyniki, tak? No więc jego zdaniem, dlaczego te, te trzy artykuły poradziły sobie najlepiej? Dlatego sobie poradziły najlepiej, że mają mocny klik, mają mocny clickbaitowy nagłówek otwierający, tak? Czyli zatrzymali S E O na sześć miesięcy, efekt katastrofa. Czyli tak zwany curiosity gap przyciąga uwagę i podnosi współczynnik dwell time, algorytm widzi, że ludzie zatrzymują się na twoim tekście. Następnie mamy strony plus konkretne liczby, tak? Czyli minus trzydzieści osiem procent ruchu, sto audytów, lista pięciu błędów i tak dalej, tak? Czyli historie z liczbami budują wiarygodność, ludzie, ludzie w feedzie zatrzymują wzrok, case study to najchętniej udostępniany format. To też jest na pewno coś, co jest warte, warte uwagi. Skanowalna struktura, tak? Czyli listy e, emoji, white space, czyli mamy krótkie akapity, mamy numerki, mamy emojisy, wszystko to, co przyciąga uwagę i po prostu ułatwia nam skanowanie tego wszystkiego. Mamy wyraźne C T A zachęcające do komentarzy i dyskusji. Mamy tematy o słodkim punkcie, tak? Czyli problem plus obietnica szybkiej korzyści, czyli na przykład strach przed utratą ruchu S E O, sekret powtarzający się, powtarzających się błędów, nowości, tak? Czyli A I, ChatGPT i tak dalej, czyli łączy FOMO z natychmiastową wartością edukacyjną i bogaty, lecz spójny zestaw hashtagów z dominującym S E O. To też jest ciekawe, bo tutaj on to wymienia jako coś dobrego, a <laughs> potem jak będzie analizował e, kolejne posty, które poradziły sobie słabo, to tam będzie twierdził, że właśnie tych hashtagów było za dużo, e, mimo że było ich po-, podobna ilość, tak? Czyli co możemy z tego wyciągnąć na przyszłość? Otwieraj posty pytaniem lub szokiem liczbowym. E, straciłem siedemdziesiąt dwa procent leadów w czternaście dni. Dlaczego tak? Czyli na przykład właśnie używanie właśnie tego połączenia, czyli, e, jakiś shock value, jakieś coś, coś emocjonalnego, plus właśnie liczby, które bardzo dobrze się, e, sprawdzają. Dawaj konkretną wartość w formie listy lub mini checklisty, używaj białych linii co jedne dwa zdania, kończ miękkim C T A, e, prosząc o opinię, a nie lajka. Dodawaj sześć do dziesięciu hashtagów, eksperymentuj z lead magnetem. E, oczywiście, jeżeli będziecie chcieli poznać więcej szczegółów, to ja to wszystko podlinkuję w swoim artykule na swojej stronie, także tam możecie się zapoznać z tymi wszystkimi wynikami. E, no i teraz jest pytanie właśnie, dlaczego mm, ostatnio wyświetlenia mogły spaść. Zbyt gęsty harmonogram bez zmiany formatu. Codzienne treści o podobnej długości algorytm zaczyna traktować jako szum. To nie wiem, czy to jest do końca prawda, no bo ja tam próbowałem zmieniać te, te formaty. E, brak interakcji społeczności w pierwszej godzinie, jeśli twoja sieć przyzwyczaiła się do ciebie, mogą klikać rzadziej, co obniża początkowy velocity score. Recykling tematu bez nowego konta, gdy tytuły zaczynają brzmieć podobnie, ludzie pomijają. Dobra. E, I teraz wrzuciłem mu najsłabszą czwórkę. I jeżeli chodzi o najsłabszą czwórkę, to on tutaj powiedział, że tak, <laughs> myślał przez trzydzieści trzy sekundy, to coś brzmi, brzmi jakby moja żona opisywała mój proces myślowy. Czyli tak, brak, brak jasnego C T A do dyskusji, w żadnym sposób nie ma pytania kończącego ani prośby o komentarz. Ciekawe. E, linki wychodzące z treści. No właśnie, to jest coś, na co ja nie zwróciłem uwagi i nawet nie byłem tego świadom, ale ym, wszystkie właśnie te posty, które moim zdaniem miały być fajne, ciekawe, rozwijające, poradziły sobie bardzo słabo i wszystkie praktycznie z tych artykułów miały linki do, do artykułów, które miały dodatkowo poszerzyć jakieś tam wiedzę użytkownika na dany temat, tak? I okazuje się, że to może wpływać na to, że każdy link, zabiera, który zabiera użytkownika z platformy, więc algorytm ścika, każdy link zabiera użytkownika z platformy, więc ścina początkowy zasięg, tak zwany external link penalty. Ja na przykład o tym nie wiedziałem, a być może to jest właśnie coś, na co warto zwrócić uwagę, być może dlatego ludzie linki dają w komentarzach, a nie w treści. Ściana tekstu, zero oddechu, no tak, być może tak było, że po prostu było za dużo tych treści. E, tematy bardzo niszowe lub e, newsowe, karuzela produktów o serpach, rzeczywiście to mało kogo może obchodzić, parametry filtrów w e-commerce.
Tutaj też może to mało kogo obchodzić. I tutaj jest hashtag overload, czyli siedem do dziesięciu tagów, e, często bardzo długich. To one były produkowane przez czata, więc tutaj było git. Te, te hasztagi, które wyprodukował mi hash, e, ten czat, były spoko, a tutaj hasztagi, które wygenerował mi czat, już były niespoko. Brak elementu wizualnego w infeed, tutaj tak samo, tutaj on twierdzi, że posty wykorzystują jedną statyczną grafikę lub wcale nie ładują miniatury, na przykład link wewnętrzny, a treści z mocnym obrazem generują więcej wyświetleń, co tak jakby, tak jak mówię, nie ma za bardzo odzwierciedlenia w faktach, ponieważ te wszystkie artykuły, te wszystkie trzy strony, które wpisy, które poradziły sobie najlepiej, też nie mają żadnego, żadnego wizualnego przyciągacza, nie? To są po prostu zwykłe, zwykłe treści i one sobie poradziły bardzo dobrze, także tutaj muszę się niestety nie zgodzić z naszym kochanym czat, czatkiem G P T. I teraz też jest bardzo ważna kwestia, dlaczego niektóre wpisy poradziły sobie lepiej na Facebooku, a niektóre na LinkedInie, bo tak jak widzieliście, wpisy takie czysto treściowe zajebiście sobie radziły na LinkedInie, przynajmniej część z nich, za to filmy zostały od razu pogrzebane, a na Facebooku było dokładnie odwrotnie, nie? Czyli wszystkie wpisy, które zawierały dużo treści, zero, zero wyświetleń, po prostu nie docierały do nikogo. Z kolei filmy od razu z miejsca zaczęły generować kilka razy więcej wyświetleń. No i tutaj właśnie, i o to też poprosiłem czata, żeby mi to przygotował. No i tutaj jest tak, jeżeli chodzi o, o na przykład jeżeli o, o, chodzi o Facebooka. Od aktualizacji Meaningful Social Interactions feed najpierw ściąga treści od znajomych, dopiero potem od stron profilów publicznych, tak? Czyli jeżeli publikujesz z fanpage'a lub jako profil, który ma mało znajomych zainteresowanych S E O, lądujesz daleko w kolejce. To jest coś na pewno, na co warto zwrócić uwagę. Bardzo średnia, niska organic reach. Statystycznie posty stron docierają do kilku procent obserwujących, jako że ja mam mało obserwujących, mało z nich w ogóle to zobaczyło. Karne punkty za linki wychodzące. Po raz kolejny link posty dostają niższy relevance score, bo Meta nie chce wypuszczać użytkowników z platformy. Logiczne. Wysoko punktowane formaty Reels, Video i Stories. No właśnie. I Facebook przesuwa ruch z klasycznego feedu do Reels Stories, stąd boost dla pionowego wideo. I tak jak widzimy, po prostu pisanie treści na Facebooku, przynajmniej jeżeli macie nowy, nowy portal, bo jeżeli macie, e, macie fanpage, który już od jakiegoś czasu jest, ma zbudowaną jakąś grupę i tak dalej, no to ja nie mówię o tym, ja bardziej właśnie skupiałem się na tym, jak możemy zbudować naszą widoczność od zera, tak jak ja mam powiedzmy tam, nie wiem, dziewięciu obserwujących i chciałem zobaczyć, czy w sposób organiczny, bez płacenia za reklamy, jestem w stanie po prostu poprzez publikację wysokiej jakości treści, jestem w stanie po prostu tych użytkowników zebrać. Tak jak wszyscy twierdzą, że jest to, wystarczy tworzyć dobrą treść i dostaniesz, dostaniesz obserwujących. Gówno prawda. No i tutaj dostałem właśnie podpowiedzi, czyli zmień długie teksty. No i tutaj dostałem też podpowiedzi, czyli zmień długi tekst w, Reels, w Reelsy, link przenieś do pierwszego komentarza, dodaj, dodawaj pytanie przed e, przyciskiem zobacz więcej, używaj obrazu cztery na pięć lub wideo jeden na jeden, trzy hasztagi max, pierwsze piętnaście minut równa się rozgrzewka, poproś dwóch, trzech znajomych z branży o szybki komentarz lub reakcję, podbij, podbije to initial velocity, publikuj w stories i grupach, rozważ cross-posting do Insta, Reels, tak? Więc tak jak mówię, jeżeli chcecie się zapoznać z dokładnymi wynikami tego wszystkiego, zapraszam Was do mnie na stronę, tam skopiuję to wszystko, co tutaj mamy, więc Wy będziecie mogli również z tych samych wniosków skorzystać. E, dobra, no i tak, czego się dowiedzieliśmy z tego eksperymentu? Dowiedzieliśmy się, że nie wystarczy po prostu publikować codziennie, żeby Algorytmy nas, nas pokochały, bo okazuje się, że trzeba robić to też troszeczkę bardziej z głową. Trzeba dostosowywać formę do, do portalu, na którym chcemy publikować, do tego, do kogo docieramy z naszymi treściami, więc to jest na pewno pierwszy argument. Drugi argument jest taki, że na pewno z wykorzystaniem A I możemy sobie to bardzo łatwo, to bardzo ułatwić i wiecie, no tak jak mówię, paradoksalnie, pomimo tego, że ostatecznie nie, nie wybuchłem jako król, yy, król LinkedIna, to jednak mimo wszystko, jeżeli sobie porównamy, wiecie, moje wyniki do wcześniejszych, załóżmy sobie tutaj do wcześniejszych dziewięćdziesięciu dni, no to widzimy, że wcześniej jak publikowałem jakiekolwiek publikacje, no to one naprawdę zgarniały jakieś strasznie słabe wyniki, a tutaj przez, przynajmniej przez moment byłem, wiecie, w dobrym miejscu, udawało mi się generować naprawdę ciekawe wyniki, także ja ten, ja ten eksperyment będę kontynuował, tylko w troszeczkę, w troszeczkę innej formie, tak? Więc jeżeli chcecie być na bieżąco, to koniecznie obserwujcie. Będę się dzielił wynikami właśnie, wynikami tego, te, tego, czego się nauczyłem podczas zrobienia tego eksperymentu. Dowiedziałem się dużo na temat różnic pomiędzy tymi platformami, tak? Czyli już wiemy, co, co lepiej się sprawdza na LinkedInie, już wiemy, co lepiej się sprawdza na Facebooku, także już na przykład będziemy wiedzieli, żeby planow-, planując takie rozbudowę takich treści, będziemy wiedzieli właśnie jak, w jaki sposób wybierać te treści odpowiednio do, do platformy. To, co ja się, no i to, czego ja na przykład się nauczyłem jak, niejako przy okazji, to jest to, że kiedy szukałem możliwości zastąpienia Buffera, bo Buffer oczywiście ma swoją wersję darmową, ale da-, Buffer jest generalnie dosyć drogi, więc kiedy szukałem jakiejś alternatywy dla Buffera, ChatGPT podpowiedział mi takie narzędzie jak make kropka com i szczerze powiedziawszy wpadłem w tą bańkę make kropka com i rzeczy, które jest w stanie robić make kropka com albo rzeczy, które jesteśmy w stanie robić przy pomocy N A, to są naprawdę kosmiczne rzeczy, w sensie dla takich ludzi nietechnicznych jak ja to są naprawdę zajebiste rzeczy i jeżeli chcecie i będziecie mnie obserwować, to prawdopodobnie w najbliższej przyszłości będziecie widzieli więcej filmów na temat tego, w jaki sposób możemy wykorzystywać te narzędzia do automatyzacji zadań właśnie w marketingu, na stronach internetowych i tak dalej, bo o, po prostu ja kiedy to odkryłem te kilka tygodni temu, po prostu wsiąkłem w tą bańkę, teraz wszystko na moim feedzie, e, YouTube'owym jest poświęcone tematyce automatyzacji i po prostu, wiecie, wszystko jest N osiem N, make kropka com i tak dalej. Więc wsiadł, wsiąkłem w tą bańkę i strasznie się wkręciłem, więc w najbliższym czasie też na pewno będziecie widzieli więcej materiałów na temat tego, jak wykorzystywać to właśnie dla takich osób nietechnicznych, które nie umieją kodować, w jaki sposób wykorzystywać te narzędzia, które w dużym stopniu też potrafią być darmowe do rzeczy, które wcześniej były zarezerwowane tylko dla programistów albo no rzeczy, których nie bylibyście w stanie zrobić, jak, takich jak na przykład mm, wrzucanie, post, wrzucanie wpisów na, na bloga ze swojego Excela bezpośrednio do WordPressa, nie? Przy pomocy naprawdę bardzo prostej, bardzo prostej automatyzacji. I wcześniej takie hurtowe wrzucanie wpisów na bloga było, było dosyć skomplikowane, trzeba było ściągać wtyczki, te, te, te wtyczki trzeba było umieć obsługiwać, one nie zawsze działały, ja zawsze miałem z tym problem. A teraz jesteśmy w stanie naprawdę wyprodukować mnóstwo treści, wiadomo, i Dzięki takim automatyzacjom jesteśmy w stanie te, te, te treści wrzucić o wiele szybciej. No więc tutaj też nie chcę zbaczać, zbaczać z tego tematu, ale to jest coś, co ja przy, okaz- przy okazji odkryłem i jestem bardzo wdzięczny za to podczas tego eksperymentu. No i ostatnia rzecz to jest taka osobista rzecz, której się nauczyłem. To jest dosyć taka osobista rzecz, ponieważ okazuje się, że nie umarłem, a trochę się tego obawiałem i być może wy również jesteście w tej sytuacji, że macie taki syndrom oszusta, nie? W sensie jak ja byłem w swojej bańce na LinkedInie, to każdy się dzielił swoimi y, przemyśleniami, swoimi wynikami. Wszyscy, wszyscy na LinkedInie są zajebiści. I ja, biedny szaraczek, sobie obserwowałem to wszystko i mówię, no nie no, przecież co ja, co ja się będę dzielił czymkolwiek na LinkedInie, jak tam każdy jest mądrzejszy ode mnie i, i nie daj Boże jeszcze się podzielę czymś i ktoś mnie wyśmieje, nie? W sensie mogę publikować na YouTubie, mogę publikować na TikToku, na Facebooku, ale miałem taką wewnętrzną blokadę przed publikowaniem na LinkedInie. Miałem straszną blokadę przed publikowaniem na LinkedInie właśnie ze względu na to, że miałem wrażenie, że na LinkedInie ja jestem najgłupszą osobą. Taki typowy syndrom oszusta, nie? Więc stwierdziłem, że jeżeli sobie to wszystko zautomatyzuję, niejako oddzielę te treści od siebie, to będzie mi łatwiej. I rzeczywiście było łatwiej i powiem Wam, że po, po tym prawie miesiącu wrzucania ja nadal żyję, nie umarłem, nikt mnie nie wyśmiał. Także to też jest dla Was taka podpowiedź, że jeżeli czaicie się z, z tym, żeby z, zacząć budować swój brand, czy zacząć dzielić się jakąś swoją wiedzą, jakąś swoją zajawką i boicie się na przykład reakcji, to nie bójcie się, nic się nie stanie i wiecie, to jest ten kącik coachingowy, ale naprawdę uwierzcie mi, musiałem przełamać w sobie strach, żeby zacząć publikować na LinkedInie i ten, i ten eksperyment mi w tym pomógł, więc mam nadzieję, że teraz będzie już tylko łatwiej. Także tyle ode mnie w tym filmiku. Po raz kolejny, jeżeli chcecie się zapoznać z całością wyników tego, tego eksperymentu, link w opisie. Ja, ja dziękuję za obejrzenie do końca i widzimy się w kolejnym filmie.